Cześć, to kolejny odcinek ze Ski Jump Challenge na moim kanale, no i dwa odcinki mi się nie nagrały, ale oczywiście no ten już mam nadzieję, że mi się nagra. E, Ogólnie to sobie zmieniłem skina i nie wiem czemu, ale ten, ten skin kojarzy mi się z zawodnikiem o nazwie Takanobu Okabe. I wygląda całkiem porządnie do progu, w sensie mocny jest. Tak nie wiem, tak mi się taki, taki mocny, taki silny, taki silny Takanobu Okabe jest taki no. Mi się ten y, zawodnik kojarzy z Takanobu Okabe. Nie wiem czemu, ale tak mi się kojarzy z Takanobu Okabe. Nie wiem, ale dobrze. Dzisiaj y, przechodzę Czechy. A, i odblokowałem sobie nowe narty, no tylko że nie widzieliście tego na odcinku. Ach, cóż za pech. No, serio. Ale dobra, dzisiaj Czechy, bo w poprzednim odcinku była Austria, no to jak widać logika, Einstein, teraz Czechy. No i zaczynamy. Czechy K osiemdziesiąt pięć, mój rekord sto dziewiętnaście i pół metra, rekord skoczni sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. No a więc tak, mm, ogólnie po eliminacjach miejsce niezłe, drugie, ale mi się wydaje, że te narty, które odblokowałem w poprzednim odcinku, nie pasują do naszego porządnego Takanobu Okabe, jak widać. No mi się nie podobają do niego, więc sobie po tym konkursie zmienię narty, zobaczycie jakiego wyboru dokonałem, bo tego wam nie pokażę. W ogóle jedna narta jest krótsza, a jedna dłuższa, oto come on. Ale okej, to jest skok na pierwsze miejsce, no przynajmniej takie mam wrażenie, powinno być przynajmniej. Dobra, jest sto osiemnaście metrów, tylko półtorej metra bliżej niż mój rekord na tej skoczni, więc yy, niezła odległość, no i prowadzenie bardzo fajnie. I teraz skok finałowy, tylko dziewięćdziesiąt siedem i pół metra. Dobra, no wiem, w prawdziwym życiu na K osiemdziesiąt pięć to dużo, no ale jak widać w tej grze to prawie nic, a więc tutaj już dokładnie, elegancko mamy tutaj wygraną. No to raczej nie jest mój rekord, ale może tak sto osiemnaście było. O, jednak jest mój nowy rekord, sto dwadzieścia jeden metrów, elegancko. Nowy rekord mamy, dobra, super. Ex aequo jest Daniel Hueber z Wojciechem Bursą, tylko że tutaj jak je, że jeżeli zawodnik ma być ex aequo, to muszą być te same odległości też. Takie, ta gra ma takie swoje prawa, takie trochę dziwne, ale... A jednak, jednak tutaj są ci sami na podium. A dobra, no to po prostu nie pokazuję miejsc. Ale dobra, no to teraz jeszcze zmieniam narty. A więc już wyboru dokonałem, ale, tu, ale też następna skocznia, oczywiście Czechy K sto pięć, mój rekord sto czterdzieści jeden i pół metra, a rekord skoczni sto czterdzieści dziewięć metrów. W eliminacjach trochę zepsułem wybicie, bo wybiłem się po prostu dobrze. Ale dobrze, tutaj zobaczycie teraz moje narty. Tak, dokładnie, takie sobie dobrałem. To są jakby co moje odblokowane, elitarne narty.
One kosztowały dużo. Ale to oczywiście nie w tym odcinku odblokowałem. To już dawno w miarę, ale sobie je dobrałem, bo one mi się nawet podobają. Ale ten skok teraz, panie porządny Okabe, no, no niezbyt taki. sto trzydzieści cztery i pół metra. Okabe się nie popisał, Takanobu, ale jednak prowadzę, prowadzę, ale tylko o osiem dziesiątych punkta. Blisko było, żeby nie prowadzić, ale i drugie miejsce i tak jest spoko. A teraz sto dwadzieścia i pół metra, żeby wygrać potrzebuję. Chyba, nie? Trzy dobrze spojrzałem. Chyba tak, ale dobra, wygrałem kolejny konkurs. Nawet dwie takie same odległości jak w pierwszej serii, w sensie ta sama odległość jak w pierwszej serii, a dwie te same odległości ogólnie. No dobrze, w ogóle pan Niko Kyotosucho, yy, dokładnie, z tego samego kraju co pan Takanobu Okabe, zdobył perfekcyjne trzysta punktów. Perfekcyjnie. Dobrze, pierwsze miejsce, znowu fajnie, oczywiście, no. Następna skocznia, yy, Czechy, K dziewięćdziesiąt pięć, mój rekord sto trzydzieści trzy i pół metra. O, Kamil Stoch rekord ma, no to elegancko, sto czterdzieści metrów. Szkoda tylko, że tego nie, rekordu nie ma Kamil Stoch. Ale ja przynajmniej prowadzę elimin-, po eliminacjach. A teraz pierwsza seria, sto dwadzieścia dziewięć metrów muszę skoczyć. W eliminacjach skoczyłem sto dwadzieścia pięć. Może być ciężko. Idealne wybicie, okej. I no tak w okolicach chyba było za tą y, niebieską linię, za sto dwadzieścia dziewięć metrów. Myślę, że w okolicach stu trzydziestu, no dobra. Ładnie, sto trzydzieści jeden i pół to chyba dwa metry z tego, co dobrze pamiętam, do mojego rekordu na tej skoczni, ale prowadzę po pierwszej serii. I teraz sto dwadzieścia jeden metrów tylko potrzebuję, aby wygrać. Okej. Jeśli się dobrze wybije, mogą być pro... Jezus Maria, spóźniłem. No nie gadajcie, że ja tak to zepsuję. O Boże, ale zepsułem. No mo... Serio. No dobra, zobaczymy, na które miejsce spadnę. Oszu, o Jezu, naprawdę fatalnie. No ale dobra, może chociaż jakiś Polak wygrał. No... Niko Kyoto Shucho wygrał. Czyli z tego samego kraju co pan Takanobu Okabe. No. Coś tam niby jest. A dobra, szóste miejsce. Słabo, ale mogło być gorzej. czterdzieści osiem, czterdzieści osiem, czterysta osiemdziesiąt monet. I następna skocznia Czechy K sto czterdzieści, mój rekord sto siedemdziesiąt sześć metrów, a rekord skoczni sto osiemdziesiąt trzy i pół metra.
W eliminacjach wylądowałem za wcześnie, no i otrzymałem po prostu złe noty, ale i tak jestem drugi i tylko o dwie dziesiąte, więc no może ta skocznia nie będzie jakoś łatwa, ale myślę, że nie powinna być też trudna, nie, myślę, że nie powinna y, sprawiać większych trudności, więc fajnie, bardzo dobre wybicie teraz. No a poza tym jeszcze tak naprawdę ten skok też skróciłem, więc o, teraz był ładny. No i w sumie też może nie z kompletną łatwością, ale jakoś tam nie było też trudno, żeby to zrobić, a więc no ta skocznia, jak mówiłem, nie trudna, nie łatwa, taka średnia, w sensie pod umiejętności, wiecie. Teraz sto sześćdziesiąt cztery i pół metra muszę skoczyć, żeby wygrać. Okej, błagam, no ja nie chcę zepsuć tak jak wtedy zepsułem. Dobra, idealnie, pewnie się wywalę, ale mam nadzieję, że nie. A poza tym chyba nawet jakbym się wywalił, to bym wygrał może. Ej, to było w ogóle pod rekord. Uuu, ale myślę, że to będzie mój nowy rekord na tej skoczni. sto siedemdziesiąt dziewięć metrów, sprawdzę. No, oczywiście wygrałem, ale sprawdzę właśnie. Yy, sprawdzę, czy to jest mój nowy rekord, czy nie. Mm, mm, mm. Tak, jest mój nowy rekord. Elegancko. A teraz następna skocznia Czechy K sto pięćdziesiąt pięć, mój rekord sto dziewięćdziesiąt sześć i pół metra, a rekord skoczni dwieście cztery i pół metra. Może mi się uda przekroczyć dwieście metrów. Okej, w eliminacjach nie udało mi się i w ogóle jeszcze upadłem, ale nawet jestem w czołówce, więc fajnie. Ale może się uda w pierwszej lub w drugiej serii. Chociaż teraz potrzebuję sto dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, a to jest całkiem sporo. Ojej, nie, do, dobre wybicie, na pewno tego nie zrobię. To nie ma prawa się udać. Dokładnie, ale myślę, że chociaż może było to sto osiemdziesiąt osiem. sto osiemdziesiąt osiem i pół, fajnie. No i, a może będę prowadził, chociaż prowadzę. Myślałem, że w ogóle z mniejszą przewagą będę prowadzić. Okej. sto osiemdziesiąt trzy i pół metra potrzebuję do wygranej. Okej, no jeśli będzie dobre wybicie, to bardzo dobre wybicie. No wątpię, nie, no nie gadajcie, że glitch. No glitch, serio, serio glitch. Mm, no i znowu na szóste. I love it, nie? Po prostu. Mm. Okej, no, no niby jestem w dziesiątce, ale to tak naprawdę, znaczy niby, no naprawdę jestem, ale to marne pocieszenie. No ale okej, może tutaj będzie jakoś lepiej. Czechy K sto siedemdziesiąt, mój rekord dwieście dziesięć i pół metra, rekord skoczni dwieście siedemnaście i pół metra. No co się ze mną dzieje, kurczę.
No, mam nadzieję, że tak nie będzie przez cały odcinek. dwieście trzy i pół metra muszę teraz wskoczyć. No dobra, czwarte miejsce no, nie jest złe, ale mogłoby być lepiej. Bardzo dobre wybicie. dwieście trzy i pół metra potrzebuję. To jest tylko cztery metry bliżej niż wynosi mój rekord. Dobra, na ostatnią chwilę lądowałem. Nie, sorry, siedem metrów bliżej. Pomyliło mi się, siedem metrów bliżej. Dobra, naprawdę, o mały włos mogłem się wywalić, ale na szczęście prowadzę. sto dziewięćdziesiąt sześć metrów potrzebuję do wygranej. Okej, może się uda, może się uda. Oby się udało. Mam nadzieję, że się uda. Powinno się udać. Powinno się udać, chociaż mogę zepsuć i na przykład nie wylądować. Ale nie, dobra, wygrałem. Nawet każdy skok za dwieście pięć metrów. Nieźle. No i wygrywam tym samym tysiąc dwieście monet znowu oczywiście. I następna skocznia to Czechy K sto osiemdziesiąt pięć, mój rekord dwieście dwadzieścia trzy i pół metra, a rekord skoczni to dwieście czterdzieści siedem metrów, a więc duży. Dobra, po eliminacjach prowadzę. No i może to nie jest jakaś łatwa skocznia, ale nie jest też trudna. Myślę, że nie powinna sprawiać większych problemów. No ale w ogóle patrzcie, perfekcyjna nota, dwieście dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte punkta. Nice. O i jeszcze dwieście dwadzieścia dwa metry muszę skoczyć. Tak jak z drugiego odcinka. W ogóle jeszcze drugi odcinek to był. Klątwa dwójek. Pam, pam, pam. Okej, nie no, <laughs> oczywiście takie coś nie istnieje tak naprawdę. Taki po prostu zbieg okoliczności. Ale teraz ym, skok na prowadzenie. W ogóle to jest mój nowy rekord. dwieście trzydzieści metrów. O sześć i pół metra pobity. Całkiem sporo nawet. No i seria finałowa. Ojej, tylko sto dziewięćdziesiąt jeden metrów. Jeśli nie będzie glitcha, albo ja czegoś nie zepsuję, albo jeśli będzie y, dobre wybicie, mogło, może być marnie, ale właśnie w tej sytuacji raczej powinienem to zrobić. O Jezus Maria, za wcześnie wylądowałem. Kurczę, ale raczej wygrana jest. No pewnie jest, jest. No i wygrałem. Kolejny konkurs. Zaraz będzie przedostatnia skocznia w tym odcinku. Czechy K sto dwadzieścia. Mój rekord sto sześćdziesiąt trzy i pół metra, a rekord skoczni sto sześćdziesiąt cztery i pół metra. Okej, po eliminacjach prowadzę. Może nie z dużą przewagą, ale tak cztery i dziewięć dziesiąte konkretnie, więc no jakiś tam zapas jest. sto pięćdziesiąt i pół metra teraz, no trzy metry bliżej niż mój rekord wynosi. No ale kto wie, może akurat się... Nie, dobra, na pewno się go nie uda pobić. No panie, no i pan porządny Okabe znowu zepsuł, no super. Ale dobrze, że to była pierwsza seria, a nie seria finałowa, bo może bym odrobił. No tak, to jest możliwe. Ale ile potrzebuję? sto czterdzieści pięć i pół metra. No da się, da się. Są na to szanse. Są na to szanse.
No dobra, nawet jest za sto pięćdziesiąt metrów, mi się wydaje. Powinno przynajmniej, tak według mnie. Ojej, nawet mój nowy rekord, sto pięćdziesiąt pięć i pół. No niestety, drugie miejsce było blisko, no ale z ósmego na drugie to już niezły postęp też. Więc nie ma co narzekać. dziewięćset sześćdziesiąt monet też całkiem spoko. No i teraz moja ulubiona skocznia w Czechach, może nawet ulubiona w grze. Harrachov K sto osiemdziesiąt pięć. Mój rekord dwieście pięćdziesiąt jeden metrów, y, rekord skoczni dwieście pięćdziesiąt pięć i pół metra. I ta skocznia jest trudna, ale ja ją lubię za to, że można złapać naprawdę fajne noszenie. W eliminacjach skok całkiem niezły na drugie miejsce. No i teraz dwieście czterdzieści siedem metrów już potrzebuję. No, jak mówiłem, ta skocznia jest naprawdę trudna, ale może z idealnym wybiciem. Kurczę, bardzo dobre. Ej, no i jeszcze postać mi nie reaguje, kurde no. Ale tutaj widać to noszenie, ono jest naprawdę fajne i całkiem spore. Dobrze, może coś tam odrobię, ale myślę, że jednak po tym skoku powinienem być w pierwszej dziesiątce. Dokładnie. W pierwszej dziesiątce jestem. Czy pozostanę na szóstym miejscu? Kurde, na siódmym. Ale jak no widzieliście, z ósmego było na drugie, więc możliwe też jest, że z siódmego na pierwsze, ponieważ teraz dwieście dwadzieścia i pół metra, chociaż Harrachov, jak mówiłem, nie jest łatwą skocznią, więc na to szanse są no, niezbyt duże, ale oczywiście są. Ale myślę, że po tym skoku, dokładnie, po tym skoku na pewno będę liderem, nie ma innej opcji tak naprawdę. dwieście trzydzieści siedem metrów, całkiem nieźle, no i zobaczymy, może chociaż będę na podium. No dobra, przynajmniej jestem na podium, trzecie miejsce, całkiem fajnie, nasz konkretny, porządny Takanobu Okabe, no całkiem niezły występ zaliczył nawet w tym, od-, w tym konkursie, odcinku w sumie też, siedemset dwadzieścia monet, nieźle, no i oczywiście klasyka, no może klasyka od niedawna, trzy mistrzowskie zestawy na koniec. A w ogóle fajnie to by było, gdyby w mistrzowskim zestawie były, były ten, było jakieś X P, nie? Bo są diamenty, są karty, są monety, są zestawy ogólnie, ale nie ma kurczę X P. To też by było fajne. A to jest ogólnie pierwszy mistrzowski zestaw, jak można się domyślić. No i tutaj legendarna skrzynia, co w niej wypadnie. Jedna karta kombinezonu, okej. Przedostatni mistrzowski zestaw w tym odcinku. Zmieścimy się w milion... Nie, raczej będziemy mieć ciągle milion po tym wszystkim. Raczej na pewno. Ale myślę, że w następnym odcinku już nie będę otwierać mistrzowskich zestawów, bo mogę trochę miliona stracić. Więc no, nie będę już ryzykować. A teraz jedna karta smugi, okej. I zobaczmy następny.
Os- mistrzowski zestaw, następna legendarna skrzynia tak naprawdę. Jedna karta kasku i ostatni mistrzowski zestaw. Yy... No nie, no dobra, zmieścimy się, zmieścimy. Yy, w milionie. Dobrze, popularna skrzynia. Kombinezon, no duplikat oczywiście. Teraz skrzynia epicka, zobaczymy, co wypadnie. Karta smugi, ok. I skrzynia legendarna. Zobaczmy, zobaczmy. Trzy diamenty. Całkiem spoko. Yy, no, no, super. Dobra, i zobaczmy, czy kaski. Sprawdzę kaski. O nie, osiem kart, no. No. No, w sumie cztery karty jeszcze tylko potrzebuję. Kombinezony. Tutaj pamiętam, mam mało kart kombinezonu. O Jezus, <laughs> tylko jedną. Narty? Nie, to ostatnio kupiłem przecież, no tak. Więc mam tylko, no, zero mam, okej. Zestawy. Może się, może, może coś będzie tam. No, w sumie, w sumie prawie. Mm, I teraz jeszcze smugi sprawdzę. Okej, dobra, nieważne. Ja się teraz z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo do końca czerwca chcę zdobyć piętnaście subów. No i co? Cześć!